Witam Was bardzo serdecznie. Zaczynamy kolejny zestaw dzisiaj za dwa tysiące, zestaw Intela. Najbardziej nadający się już jak najbardziej do gier, bo jest już odpowiednia cena, żeby stworzyć zestaw do gier, do późniejszej lekkiej rozbudowy, dobrej pamięci RAM i ogólnych zastosowań domowych jak najbardziej w porządku. W końcu za dwa tysiące takie zestawy się składa do domu i od czasu do czasu się gra, ale że jest lepszy oczywiście od tego za tysiąc pięćset złotych, oczywiście już jest dużo, naprawdę dużo, dużo lepszy. Zaczynajmy od yy, zasilacza. Zasilacz ten sam co w tamtym zestawie, oczywiście czterysta watowy w zupełności wystarczy. Ten zasilacz wygląda solidnie, ma dobre oceny i komentarze. Pamięć RAM jak zwykle osiem gigabajtów, tysiąc sześćset megaherców, bo ta płyta nie obsługuje więcej i procesor także. Dysk twardy jeden terabajt, najtańszy z możliwych, zawsze tak biorę. Ponieważ do tego zestawu nie potrzeba nam wielkiego szału szybkościowego, bo to nie nagrywamy, nie wrzucamy, nie renderujemy, po prostu używamy do domu, wrzucamy na przykład pięćdziesiąt giga aktualnie jedna gra, wrzucamy, instalujemy i gramy z dysku i gra chodzi płynnie, bo to raczej dysk nie ma wpływu na grę zainstalowanej. Wiele na wpływ na zainstalowaną grę ma mini, minimalny, ale dużego nie ma. Nagrywarka najtańsza Asusa, potem głośno chodzi, ale zresztą kto nie, pod-, nie będzie wam to przeszkadzać, ważne była wydajna i wam działała, nie musicie oczywiście jej kupywać, możecie ją usunąć i nie wiem, dołożyć jeszcze te czterdzieści złotych ze sto złotych, sto złotych dołożyć na przykład do lepszej karty graficznej. To oczywiście możecie zrobić, jeżeli chcecie. Ja do takich zastosowań dwa tysiące, no że mama sobie kupi, rodzic, nie wiem, siedzi, siedzi, wrzuca płytkę, ogląda zdjęcia i tak dalej i tak dalej, więc napęd jak najbardziej jest przydatny. Przejdźmy do obudowy teraz, oczywiście sobie jej zobaczymy, już potwieram karty, czyli grafikę, to co najważniejsze w takim zestawie. Obudowa Zalman Z jeden, U S B trzy zero, czarny, ładny wygląd, e, dwa wentylatory, tak przód i tył, nie ma rozbudowy, w zupełności wystarczy tego zestawu, dwa wentylatory dają naprawdę dużą chłód, są jakże ciche, wydajne i bardzo tania to cena, jakość cena bardzo porządna, płyta, y, raczej obudowa. Grafika, karta graficzna Gigabyte'a GeForce G T X siedemset pięćdziesiąt Ti, y, dwa gigabajty pamięci O C wersja, naprawdę bardzo solidna, bardzo cicha, wydajna, mało poboru prądu, naprawdę ocena, jak popatrzyłem na nią, nie wierzę, że naprawdę wydajna. W rozdzielczości Full H D daje płynność, sam idealnie wpasuje się, w, jakby to powiedzieć, do tego procesora jest pasująca, w sensie tak zawsze decyduję, że w klatkach nie ma czegoś takiego jak odgraniczanie, ale jeżeli Procesor i grafika jest na podobnym poziomie, to wiadomo, że gra nie będzie chodzić niepłynnie z powodu grafiki, to wszystko jest wymienne, ale ta grafika jest w zupełności dobra do tego procesora, którego przechodzę oczywiście dalej. Nie chcę komentarzu, opis. Dwurdzeniowy procesor wyposażony w cztery wątki, czyli naprawdę wydajny. Najtańsza wersja Core, to nie ma sensu innej kupować takiego zestawu. Niski pobór prądu, trzy i pół gigaherca w trybie zwykłym. Tryb turbo nie ma, nie dotyczy. Naprawdę wydajne, Intela, solidne, długo przeżyje. I w tej cenie najlepszy procesor dla ludzi, którzy lubią solidny komputer i chcą się bawić w O C i różne rodzaje tego typu pierdoły. Oraz przyszłościowa, porządna płyta główna z, z dwoma radiatorami, czteroma, wyposażona w dual channel oraz cztery sloty pamięci D D R trzy. Ym, Jest solidna płyta w tych cenie, według mnie najlepsza płyta cena jakość według mnie. Bo naprawdę dla was niepotrzebne jest nic lepszego niż taka płyta. Jeżeli będziecie później chcieli coś rozbudować, na przykład kupić lepszy procesor, na przykład jeszcze mniej biorący prądu, bo chcecie wydajność w późniejszym okresie czasu, wyjdzie czternasto-nanometrowy procesor, że to duża oszczędność pieniędzy i możecie sobie do tej płyty, bo ten chipset oczywiście obsługuje. Taki oto zestaw pod gry, pod domowy użytek za te dwa tysiące najlepszy. Polecany według mnie najlepszy z możliwych, dużo kombinowałem, ale taki mi wyszedł to najlepszy. Oczywiście możecie delikatnie manipulować tutaj rzeczami, ale polecam tą płytę, tą grafikę w tej cenie z siedemset pięćdziesiąt Ti najlepsza i tą obudowę, a tu możecie delikatnie manipulować tutaj inną pamięć, tutaj inny zasilacz, zasilacz nie, pamięciami, tutaj dyskiem i nagrywarką możecie delikatnie manipulować. Oczywiście linki w opisie, cały zestaw gotowy także w opisie, klikacie, przenosicie do koszyka i już możecie kupować. Żegnam się z wami, do zobaczenia za godzinę w zestawie A M D za dwa tysiące i do jutra, do kolejnych zestawów. Bye bye.